Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy z TikToka. Tak jest. Mo, nie będziemy wszystkiego słyszeli, bo prawa autorskie. Tak jak na odcinku już.
Cztery skecze podpisywane
Sorry. Oglądamy mojego.
macie tajną wiadomość. Nigdy do żadnego zdjęcia nie była tajnej, tajnej wiadomości.
Amen. Dobra.
Oczywiście nie.
<laughs> Mhm.
Tutaj, no proszę bardzo.
Witaj, pająk.
Witaj,
Chcesz zagrać w grę?
O, dobra.
Znalazłem wasze miasto, ponieważ przylatywałem tędy i uznałem, że chciałbym zagrać z taką osobowością w pewną grę. Wchodzisz to czy nie?
Spychu, spychu.
No dobra, masz zasady gry, przeczytaj sobie.
Mhm.
Tak jest, dostajesz cios, a jak wygrasz, dostaniesz jeden zielony.
Amen.
Tak wyglądają karty i musisz trafić czerwoną w niebieską. Masz czerwoną kartę, a ja już wstawiam niebieską.
Amen. Nie rozumiem. Tym miałem pięć lat, to z moim ciotkiem chcieliśmy pójść nakarmić kaczki.
Musisz trafić idealnie w tą kartę.
Przed wyjściem bardzo chciało mi się do kibla. Mój dziadek stwierdził, że idziemy od razu, dobra. Zostało, gdzie były te zasrane kaczki, <laughs> było jakoś piętnaście minut i trzeba było przejść przez działki i rowy. Gdy byliśmy na miejscu i karmiłam sobie kaczki, to mój dziadek gdzieś sobie poszedł. Nagle słyszę krzyk i... <laughs> A bo mój dziadek <laughs> jak był w stanie nie trzeźwy, to pre, prechtosać przez most, przez row. <laughs>
Teraz rzucam to tutaj. O, o, chyba nie wyszło.
Już, że już nie wytrzymam. Mhm. Dziadek, <laughs> gdy patrzyłam, smród to się... <laughs> Nie, co to jest? Nie. Co, co, co ja?
Dobra. Mm. No właśnie, ja mogę na nim zagram.
Co ja, co da... Co?
Bo dobra, moi kumple to też zagrasz jeszcze?
Jest możliwość.
Jezu, przecież kurwa nie będą w niebie. Ja w ogóle nie wiem, kto ma tyle pieniędzy, ale
Ona może sama się tam...
nie.
Dobra, waliła tam się. Akurat moja babcia szła <laughs>
Dobra, ostatnia runda.
Trzy. Dobra, niech ci będzie, dobra.
Teraz dostajesz albo dwa zielone, albo dwa niebieskie. Co?
Dobra, niech tak będzie, dobra. Dwa zielone albo dwa ciosy. Widzowie, lecimy. Jest. Nie. Nie.
Niestety nie na
Mój dziadek już nigdy nie został puszczony z dzieckiem.
Nie. A, dobra, dobra, już nie gram w to. Dobra, dwa zielone.
Nigdy nie był puszczony, ale babcia nie...
Dwa zielone. Ale to jest, ja nie wiem, ale to...
<laughs> Że może nie jest...
Mam nadzieję, że nie podkablujesz, bo to tak w sumie nie wiem, czy to...
Morał z tego taki, chodzicie srać przed wejściem i nie.
E, dobra, e, dobra, najpierw zacznijmy w sumie od Leona Jolka, bo zawsze taki jeden mały gagatek.
No dobra.
Nie, no wpadać w rowy, rozumiem.
Dobra. Zapraszam cię, zapraszam cię. Leon, nie to!
Dobra. E.
Słuchaj, to jest biznesmen, który ma kupę siana i jak zagrasz w jego grę, to normalnie kupę pieniędzy dostajesz.
Co to jest?
No, no banana czy taka pół na pół, ale daj mu, daj mu książkę z zasadami.
O, no.
Tutaj masz zasady. Ogólnie to trzeba trafić czerwoną kartą w niebieską.
Tak, ja zarobiłem już, widzisz?
No nie wygram wszystko.
Dawaj, dawaj, spróbuj.
Dobra, easy. Dawaj to.
Rozumiesz, o co chodzi, rozumiesz, o co chodzi.
Znasz wszystkie zasady, zapoznałeś się.
Dobra, ja kibicuję z góry.
Kurde.
No zarabiaj pieniądze!
Dobra, on przeklinęło.
I musisz być na linii.
On naprawdę mocnego liścia daje. E, e, e. Nie!
O, o.
Nie, liścia dostajesz, Leon, nie.
Myślę, że to zostało zbudowane.
Tak, gramy drugą rundę, gramy.
To byli kosmici. A wiesz, kto zbudował piramidę? Nie.
Ale słabiak.
Wiesz, Leon!
Ale już wiem, już wiem.
Egipcjanie. O, czekaj, czemu to jest gigaczat? Co? Ten...
Przenieś swoją przyjemność na wyższy poziom z nowymi Magnum Utopia Double Hazelnut i Double Cherry. Magnum True to Pleasure.
O matko. No, obydwoje. Widzowie, napiszcie. Tą minutę i kto waszym zdaniem.
Wiem jak, już wiem jak, spokojnie.
Dobra.
Dawaj.
Aha, to był Kwolczyk.
No nie gadaj, nie!
Udało się?
Nie!
Napiszcie, kto waszym zdaniem sfaulował. Kto mówisz?
Liścia cały czas dostajesz!
Czekaj, bo ja bym...
O, no.
Dobra, bo to trzeba tak.
No.
Brawo.
Let's go!
Dawaj, graj!
Let's go.
Jesteś pewien?
Dawaj to!
No dobra, teraz będziesz miał ciężko.
Dobra, gdzie? Mm.
O, chciałem dać dwa zielone.
<laughs> Czemu to jest Biedronka?
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Teraz będzie mega ciężko.
Ale to ciężka gra. Dobra. Ale to ci się da w ogóle?
Gramy o dwa.
Eee, chyba, no tak, da się, da się. Nie!
O, o.
Co jest grane? A, też chciałbym Squid Game. Chwileczkę.
Gramy o trzy ciosy albo o trzy zielone.
Co jest grane?
O kurde, trzy ciosy.
W Warszawie Squid Game. A ja znam... Nie.
Myszka wyżej, dawaj.
Ja chyba wiem, w jakim to miejscu.
O, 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 dobra. Jeszcze na linii.
A nie.
No.
Nie, ja chyba... No, znam to miejsce.
Niestety,
Fajne, mocne.
Oła, oła! Ale zarobiłem dwa zielone. Zarobiłeś tak tyle, tyle co ja. Dobra, na wyża, to teraz wezmę Olka do gry, dobra? A to nawet nie mogę popatrzeć? A nie, no w sumie możesz, możesz, to patrzymy razem. Olek, jesteś tu?
Hmm. Gra pan szczur. O, finał.
Słyszę, że niewiasta, która płaci pieniądze.
Zadanie uczyć tam... O, o, dobra, dobra. Gramy w to.
Możesz, proszę, zagraj. Jak darmowe siano, za co?
Gra...
Raczej nie, to nie ma czasu.
Gra pan szczur. Dobra. Zasady. Nigdy nie dotykaj jego ogona. Bądź uprzejmy. Nie wchodź ze swojego pokoju. Nie wychodź ze swojego pokoju między godziną trzecią trzydzieści trzy a czwartą.
Masz zasady gry?
Jak usłyszysz dziwne odgłosy, ignoruj to.
Zasady, żeby wygrać, trzeba trafić czerwoną kartę.
Dobra. Widzisz to na skraju lasu, co robisz? Wchodzisz, pukasz, zaglądasz przez okno. Pukam.
Okej, czekaj, czekaj.
Uznał cię za intruza i wydupał. Co to było? Weźcie. Nie będę w to grał. Kiedy nie udało ci się na Eurowizji.
No za to, że ma mocne liście, no. Ej, czy, czemu to tak krzywo teraz? Dobra, no dobra, taki jesteś.
Co jest?
Będzie trudniej.
O holor? Ja nie wiem, ten świat powariował.
Lecz wiem.
To ja muszę to zapisać, człowieku.
Ale lamusy, dobra, dawaj to.
Trzymaj.
Tylko...
Gry. To tak blisko mu daje. Mega blisko, nie? I pa, pyk. Nie!
Ty, fajne. Szkoda, że nie można skakać.
Dobra.
Dobra, teraz gramy o dwa liście.
Jestem za.
Wchodzisz to czy nie?
Wchodzę, wchodzę, dawaj to.
Mm. O! Um, Jamal.
Co to jest?
Dobra.
Pa teraz, nie no, żartuję, tak dawaj.
Ronaldo. Jest.
Dawaj, dwa, dwa, dwa zielone, dwa zielone.
Messi. Mm. Ja pierdzielę jeden. Tylko jeden skandal.
Teraz gramy o trzy liście.
No oczywiście.
Dobra, oczywiście. Ja nie mogę, ej.
Co jest?
Mega mocny, nie?
Co?
Nie, trzy liście dostałem.
Ej, mocno.
Jak
Liga pierwsza McDonald's. A no.
On jest mega, on jest mega silny.
A.
Proszę pana, mam jeszcze jednego kolegę, który by zagrał, on jest tam, tam gdzie ta tęcza i ten, ten.
Nie ma. O Jezus.
Jak się nazywa? Może pogadam, dobra, dobra, dobra.
O matko.
Dobra, pozbieram Ja mam pewne podejrzenia co ciebie.
Jezus Maria. O.
Eee, nie.
Co? A właśnie. Ej. To nie, nie zrobili to na tym. Bo lalka przecież jest. Czyli są dwie lalki. Znaczy te dziewczyny, dobra, nie wiem o co.
Pobrać temu, żeby go odebrać.
<laughs>
Kliknij na ten film, pobierz temu i odbierz swój tablet.
Ciekawe, gdzie to jest. To pewnie jakieś indie czy coś. Ja przed obejrzeniem pewnie będzie nudny i nic się nie wydarzy.
Pewnie nadal byśmy się zastanawiali. Wejdź na meblodrady kropka p l i urządź swój.
No, to jest tragedia. Myślałem, że to się zakończy, że no.
Znaczy skróty?
Wydają na swoje skarby jest z angielskiego pół wypłaty i ten co to znaczy I don't know.
Pamiętacie, że to był taki To jest
Ja nie wiem, rodzice.
Nie, po prostu myślisz, że ziomek przyszedł w garniturze i ten, to, to jest dziwne.
Robienie alfabetu info. O!
Ja pójdę z Bolem zobaczyć, i potem przyjdziemy do was, dobra?
Mm, co tutaj?
Dobra, zaraz będziemy.
Sektor.
Bolo zagra w tę grę. Niestety tej nie ma dzisiaj, ale przynajmniej Bolowski zagra.
Tak, E.
Bolowski zagra w gierkę i zobaczymy, uda mu się ugrać z tej gry.
Edzio. I
Dobra, zobaczymy, czy on będzie z Bola.
R, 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 nie wiem.
Spokojnie, spokojnie, proszę pana, bo, bo zarobić łatwo, banalnie.
Ty. Na V jedynie znam wektora I E. No i Edzio.
Nie, wystarczy, że z nim zagrasz chwilę,
A, Dobiasz, no.
pieniądze, chyba że dostaniesz.
U, Rezi, Trąba, Eliza, Ines.
Co ja zrobię dzięki niemu? No tak, tak.
Ej, mocna.
Trzeba mu dać tego, proszę pana.
Rumble też jest jawa, ale dużo akurat.
Nie, ale on nie...
Czerwoną lalką musisz trafić w niebieską. Jak nie trafisz, dostajesz trafisz, dostajesz jeden zielony.
O matko, co to, co jest?
Tak, tak, tylko Bolo uważaj, może dostać takiego liścia w Mega mocnego
To tak. To prawda, oni są... O! No nie wiem, nie ma lepszych ludzi od nich. Kiedy jesteś z tatą w sportowym sklepie.
Na tym, na tym żółtym. Musisz trafić w niebieski, no dawaj.
Dobra. O.
Nie trafił!
Teraz dostajesz dwieście oczków.
Ole, o, o, o człowieku, ten, no, o matko, X-Press co robi?
Patrz, jak trafisz, dostaniesz pieniądze.
<laughs> To prawda.
Nie trafił. Niestety znowu liść.
No i wola mówiłem, bo kurczę, musisz się bardziej opanować. To zostaw tego minigana, żeby go nie...
Dobra, Haaland. Jest. Mbappe. Jest. Nie, Dembele. <laughs>
Udało ci się zarobić.
Nie no, miałem prawie tak dobrze.
Kozacko, kozacko, dobra. Petarda, petardinia.
Hej, mocne.
Dobra, trzy rundy. Albo trzy zielone, albo trzy liście. Wchodzi w to czy nie?
Wchodzi na pewno, no bez pytania. Dobra, dawaj Bolowski, traf.
No, bierzesz piłki, lecisz na trampolinę i grasz w gorącego ziemnia, ten. No.
Poszedł, nie wiem, co to była za istota, ale troszkę przynajmniej zarobiliśmy. Zagraliśmy w ciekawą grę. E, idziemy do chłopaków zapytać.
Nie no, ja chcę za zielone kupić, bo nie wiem, maskotkę nową. No ciekawe, jak ja zarobiłem tylko dwa.
Dobra. No matko, to jeszcze to.
Ile zarobiłeś? Ile? Ile zarobiłeś?
Co? Tędy?
No, jakby nie wiem, masakra. No ale, ale co, ale
No, bo... Nie no, w końcu to... No,
już było wszystko w tej rzece, więc...
Czemu za?
Nie, no nie zabijaj
Ale, ale Bolo wszystko chce. Ej, a jest
dobra.
Eee, goryl? Chyba nie widziałem go.
To akurat widziałam.
Dobrze. Dobra, chłopaki, chyba wracamy na chatę, co? Bo i tak jesteśmy zmęczeni po tych wakacjach.
A to możemy wrócić do ciebie?
Do mnie?
No, bo chciałbym zobaczyć, czy jest goryl w ogóle.
Możemy posiedzieć, pogramy sobie może na konsoli albo coś. Nie ma problemu.
Goryl!
Goryl! Goryl!
Musi być goryl.
Nie, chłopie.
O, o. Uuu, co? Czy nie jestem ale powinno tak być. Zobaczmy. Dobra.
To nie jest, w sensie Squid Game of Minecraft, ale chciał też nas zaprosić do zielone.
No, ja powinien... Ja bym to jeden over dwa.
A, no i co?
No. I, no.
Jak człowiek to dostaje do drzwi,
Mhm. No.
To ty to dostałeś, więc
Ja no chyba się dużo powinien dostać.
ale się
No.
Zobaczcie, zobaczcie to pod drzwiami. Młodek też tutaj, co jest grane do Milki? Dobra, chodźcie, zobaczcie, jest pod waszymi też jest.
Mówi, że...
Nie, nie, nie. Ale
<laughs> Dobra, widzowie.
Fajnie chyba, nie?
Mm, tak. Wbijajcie na abajx, podłoga, podłoga E T.
Nie, no nie.
No, możecie mnie zaobserwować na TikToku. Pamiętajcie, takie logo abajx, podłoga E T. No i co? My, ja będę kończył ten odcineczek. Wbijajcie na TikToka, obserwujcie, czekajcie, aż coś będę wrzucał, dawał coś, więc co? Ja teraz będę kończył, więc nara.